Trener pod lupą, Julian Nagelsmann. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Piłkarzyki. Jest niedziela, godzina 16 i czas zabrać się za kolejny odcinek serii Trener pod lupą. Dzisiaj Julian Nagelsmann, na którego spora część z Was miała już zakusy jakiś czas temu. Ostatecznie przeprowadziliśmy na naszej grupie facebookowej sondę. Okazało się, że Julian Nagelsmann także tam triumfuje. No i dzisiaj bierzemy się za najbardziej perspektywicznego niemieckiego szkoleniowca. Zanim jednak zaczniemy, oczywiście przypominam, jeżeli macie na to ochotę, o subskrybowaniu naszego kanału oraz o odwiedzaniu linków w opisie, tam m.in. Fortuna oraz media społecznościowe. Na samym wstępie muszę powiedzieć, że zajmowanie się przygotowywaniem do tego materiału naprawdę dało mi niesamowicie dużo radości. Czytanie, oglądanie materiałów na temat Nagelsmanna to jest bowiem stykanie się z obrazem kogoś, kto jest zanurzony wręcz w XXI wieku i sprzężony z tym, jaki obraz i jaką wizję rzeczywistości mają młodzi ludzie. Jest niejako odseparowany od tej starej szkoły niemieckiej, dlatego jest tak dla rynku niemieckiego atrakcyjny. Jednocześnie też wyzwaniem jest dzisiejszy materiał dla mnie, dlatego że jakiś czas temu, kilka miesięcy temu pojawił się materiał na kanale Tomasza Ćwiąkały, którego na pewno wszyscy z Was bardzo dobrze kojarzą. Tam co prawda brane są pod uwagę nieco inne wątki niż ja biorę w tej serii, niemniej jednak treściowo kilka rzeczy z takim domyślnym sposobem prowadzenia tego materiału mogłoby się pokryć. Starać się będę więc unikać bezpośrednich korelacji z tamtym materiałem, wnosząc coś nowego na temat Juliana Nagelsmanna. Mam nadzieję, że mi się to uda. Landsberg am Lech, 23 lipca 1987. Przychodzi w tej oto mieścinie na świat Julian Nagelsmann. Tak więc lipcowy bohater, lipcowa postać, blisko mi zatem do niej, jesteśmy braćmi lipcowymi. Niemniej jednak nie to jest najistotniejsze. 60 parę kilometrów od Monachium, od miejsca, z którym na pewno przez swoją karierę jeszcze będzie związany. Co wieszczą mu nie tylko niemieccy eksperci, ale wszyscy obserwatorzy zaangażowani w śledzenie niemieckiego futbolu. To Monachium przewija się nie tylko zatem w jego bio, ale też w prognozach dotyczących jego osoby. Do tego jednak przejdziemy za chwilę, to znaczy do jakichś konkretniejszych prognoz. Teraz zajmiemy się tym, jak wyglądało dzieciństwo, sposób dorastania Juliana Nagelsmanna. Warto podkreślić, że zagospodarowane od najmłodszych lat u niego, czy też w zasadzie w jego rodzinie, było podejście do rozwoju intelektualnego, do nabywania wiedzy. To jest też bezpośrednia podstawa, fundament tego, na czym zasadza się dzisiejszy geniusz Juliana Nagelsmanna. Mówimy o geniuszu definiowanym poprzez różnorakie artykuły, które w niemieckich mediach pojawiają się na jego temat, poprzez różnorakie filmy, różnorakie wywiady, w których dziennikarze skupiają się na tym, Aspekcie związanym z jego rozwojem intelektualnym, z cechami wolicjonalnymi, które są dla niego niezwykle istotne u piłkarzy. No i to wszystko składa się na taki dość jasny obraz tego, że był to piłkarz, który co prawda zaangażowany był w kształtowanie swojej piłkarskiej kariery od najmłodszych lat, bo zaczynał nie jako 14-latek, nie jako 15-latek, tylko zdecydowanie wcześniej. Zdecydowanie prymarną rolę wiodła tutaj edukacja, ale i tak nie połączyła się ona z efektowną i efektywną karierą piłkarską. Wiadomo bowiem, i to również Tomasz Ćwiąkała podkreślał na swoim materiale, kontuzja kolana i ostatecznie ten pułap rozgrywanych meczów osadził się na poziomie młodzieżowym i to wyjątkowo nisko, patrząc na to, jak daleko mógł ze swoim zmysłem boiskowym, inteligencją boiskową zajść Julian Nagelsmann. Te dwie drużyny młodzieżowe, na których zatrzymał się jego piłkarski rozwój, to oczywiście rywal Bayernu z Monachium, lokalny, oraz drużyna Augsburga. W TSV 1860 Monachium Julian Nagelsmann nie zrobił jednak jakiejś szumnej kariery, zresztą nie miał ku temu podstaw. Dopiero w Augsburgu pod Thomasem Tuchelem, i tutaj również ten wątek przewija się w wielu różnych artykułach, dano mu szansę, którą wykorzystał. Złapał los za nogi, czy też Pana Boga za nogi, bo ten los może być równie dobrze metaforycznym Panem Bogiem, i pognał w przód przed siebie, mając naprawdę świetną karierę przed sobą, którą oczywiście ugruntował fantastycznym epizodem w Hoffenheim, powodując, że o drużynie, która biła się przecież o utrzymanie, zaczęto mówić w kontekście Ligi Mistrzów, aż w końcu to mówienie i te niejako pozytywne prognozy zmaterializowały się i Hoffenheim rzeczywiście w tej Lidze Mistrzów zagrało, pamiętnie przecież stawiając czoła europejskim tuzom. Ale co w zasadzie było takiego fascynującego, ciekawego w osobie Juliana Nagelsmanna, jeżeli mówimy o jego osobie i epizodzie w Hoffenheim? Na pewno unikatowość, jaką wniósł do niemieckiego futbolu swoją postacią. Julian Nagelsmann jest taką hybrydą pragmatyzmu, technologii oraz rozkładania wielu różnych sytuacji na czynniki pierwsze. Przy okazji tego trzeciego elementu pcha się na afisz u mnie w głowie od razu rozłożenie przez niego sytuacji z Zinedinem Zidanem. To akurat czytałem w niemieckiej prasie, a później jeszcze napotkałem na fragment opisujący to, co teraz chcę wam powiedzieć, na YouTubie, konkretnie na kanale UEFA bądź też FIFA, gdzie Julian Nagelsmann przywołuje i cofa nas myślami do tego fantastycznego finału, podczas którego Zinedine Zidane strzelił swojego pięknego woleja, najpiękniejsza chyba bramka w karierze Zinedina Zidana. I bezpośrednio koresponduje to z tym artykułem. Dlaczego? Julian Nagelsmann analizował tam Techniczne aspekty tego uderzenia i w ogóle całą tę sytuację, to tylko obrazuje, jak głęboko on jest się w stanie posunąć przy okazji takich anegdotycznych historyjek, które opowiada dziennikarzom, do rozkładania różnych sytuacji na czynniki pierwsze. Jeżeli to robi w blasku reflektorów, pokazując i uzewnętrzniając się ze swoim piłkarskim geniuszem, to wyobraźcie sobie, jak ten jego wybitny zmysł do rozkładania rzeczy na czynniki pierwsze ma się na przykład na standardowych treningach do jego zachowania wobec piłkarzy, do jego technik, metod treningowych. To musi być po prostu dla wielu zawodników przytłaczające. Zresztą wielokrotnie zawodnicy, którzy narzekają na Juliana Nagelsmanna, mówią o tym, że jest to tak intensywny menadżer, jeżeli chodzi o liczbę komend, ich skomplikowanie, rozwiązania taktyczne, że niektórym po prostu mózgi parują i nie dają rady. Dlatego drużyny Juliana Nagelsmanna, i to można bezpośrednio wysnuć z moich poprzednich słów, bazują na inteligencji piłkarzy. Nie opierają się o jednostki, które tej inteligencji są pozbawione. A wiemy, że w świecie futbolu wiele takich jednostek jest. Zresztą nie trzeba być wielkim odkrywcą, żeby wyjść odważnie z takim stwierdzeniem, z taką tezą. Przyjrzeć się wystarczy niejednokrotnie wywiadom pomeczowym, żeby to dostrzec. Ale już zostawiając moje zgryźliwości, uszczypliwości na boku, chciałem wam po prostu zarysować pewnego rodzaju głębię, metaforę, dzięki której będziecie mogli odnieść w swojej wyobraźni stopień profesjonalizacji działań Juliana Nagelsmanna do tego, co w rzeczywistości preferował, czy to w Hoffenheim, czy obecnie w Rasenballsport Lipsk. Pragmatyzm jest oczywiście rzeczą w niemieckim futbolu bardzo powszechną, więc myślę, że nad tym aspektem nie będziemy się za bardzo koncentrować, na tym aspekcie. Przejdźmy może do tej technologii, krótko opisując jej zastosowanie. Technologia ma na celu udoskonalenie, i to do poziomów maksymalnych, mówię o tym udoskonaleniu, efektowności i efektywności drużyny. W zasadzie ten drugi element jest istotniejszy, ale ten pierwszy nie pozostaje bez uwagi Juliana Nagelsmanna. Niemniej jednak ten drugi łączy się z pragmatyzmem, więc to do niego powinienem się odnosić. Technologia jest również wykorzystywana do podnoszenia kompetencji intelektualnych zawodników. I słuchajcie, to może bezpośrednio korelować, czy też rezonować do studiów, jakie podejmował Julian Nagelsmann. On zajmował się wielowątkowym wykształceniem niejako swojej osoby, dlatego że kształcił się i pod kątem biznesowym, i stricte pod kątem sportowym. Jeżeli weźmiemy sobie te dwa kierunki no i położymy przed sobą, niejako multiplikując to, co uda się z nich pozytywnego wyzyskać dla sportu, to pozostaje nam stwierdzić, że powstaje jakaś fantastyczna hybryda, która napędza tych piłkarzy, jeżeli oczywiście mają odpowiednie predyspozycje, do odpowiedniego dla klubów Nagelsmanna rozwoju. Wszystko to sprawia, że Dietmar Hopp czy też Alexander Rosen, czyli jednostki, które można bezpośrednio kojarzyć z Hoffenheim, tęsknią za Julianem Nagelsmannem. Tęsknić nie muszą, w Lipsku. I do tego myślę, że warto by było teraz przejść. To jest rzecz stosunkowo nowa. Dotychczas mało było takich konkretnych analiz, które pokazywały, jak Nagelsmann spisuje się w Lipsku, więc myślę, że tym materiałem można, stosując niejako badanie tego jednostkowego przypadku, zarysować ogólną charakterystykę Nagelsmanna. Tutaj taktyczna umiejętność dostosowywania się do przeciwników gra pierwszoplanową rolę. Przywołam trzy mecze z początku sezonu, w których Lipsk triumfował. Pierwszy mecz oczywiście prasowanko Unionu Berlin, Beniaminka 4-0. Drugi mecz zwycięstwo z Eintrachtem Frankfurt i trzeci mecz zwycięstwo z Borussią Mönchengladbach. Trzy mecze i trzy różne podejścia taktyczne. Pokażcie mi menadżera, który uznawany jest za takiego, który uporządkował już sobie swoją koncepcję taktyczną i drużynę, to znaczy może nie koncepcję taktyczną, tylko drużynę i sposób na prowadzenie drużyny, stosującego tak wiele formacji. Zazwyczaj mówiło się na przykład o Claudio Ranierim w kontekście tego, że jest tinkermanem, czyli tym szkoleniowcem, który mocno kombinuje, szuka różnych rozwiązań. Tylko że to jest na tej fazie wstępnej, kiedy on implementuje swoje podstawowe założenia piłkarskie, stara się znaleźć odpowiednią formację pod klub. Nagelsmann stosuje zupełnie inną formę wykorzystania formacji, bowiem dostosowywuje poszczególne formacje pod konkretnych przeciwników. I tak na przykład z Unionem Lipsk ustawiony był w formacji 3-4-3. W ostatnim spotkaniu, o którym mówiłem przed chwilą, czyli z Borussią Mönchengladbach, już zupełnie inaczej wychodził, 4-2-4 i tam na przykład w jednym ciągu, w jednej linii w zasadzie stał Forsberg, Poulsen, Werner i Sabitzer, uniemożliwiając rozgrywanie akcji przez środek, co zresztą zaraz jeszcze wybrzmi, do czego za chwilę zresztą dojdę. Dalej na przykład formacja 5-3-2 i tutaj zastosowanie miała w przypadku meczu z Orłami, czyli z Eintrachtem Frankfurt. Zacieśnienie z tylnych stref boiska, uniemożliwienie ataków w stylu, który preferuje Adi Hütter. Jak więc widać, umiejętność dostosowywania się do przeciwnika wybrzmiewa ewidentnie w tych pierwszych spotkaniach Bundeslidze. Z czym jeszcze się je ten Lipsk? Słuchajcie, tutaj bardzo ważny element i same konkrety. Wykorzystywanie umiejętności poszczególnych zawodników, nie tylko doszlifowywanie ich intelektu i sposobu jakby wprowadzania takiej szeroko zakrojonej percepcji na boisku, dzięki czemu piłkarze mogą odnajdywać wiele różnych nieszablonowych scenariuszy automatycznie na boisku, nie musząc się nad nimi zastanawiać, bo po prostu wiedzą, w którą stronę mogą kierować swoje myśli, ale również mają tą swobodę, że korzystają ze swoich prywatnie najlepszych umiejętności. Dlatego właśnie Yusuf Poulsen w Lipsku używany jest częstokroć w roli takiego targetmana, czyli kogoś, kto zbiera uwagę, atencję obrońców, cofając się niejako. Do tego również i do wykorzystania Yusufa Poulsena w tej charakterystyce służą podania z pominięciem linii pomocy, rzecz, która objawiła się już w Hoffenheim, w Lipsku również jest widywana, bo podkreślają to niemieccy dziennikarze. Ten Poulsen, który ściąga na siebie uwagę obrońców i zbiera piłki które wychodzą z linii obrony. Wyobraźmy sobie taką na przykład od Dayota Upamecano, czy też od oczywiście Orbana, powoduje, że otwierają się korytarze na przykład dla Timo Wernera, który może korzystać ze swojego naturalnego drygu, ciągu na bramkę, umiejętności pojedynkowania się 1 na 1, strzelając tym samym bramki. Dodatkowo centrum, środek pola, w którym zakładane są pułapki pressingowe. To też bardzo charakterystyczna rzecz. Julian Nagelsmann nie lubi, kiedy drużyny przeciwnika mają kontrolę nad środkową częścią boiska, dlatego tak często zawęża pressing i stosuje rygiel pressingowy, zabezpieczając tę strefę i powodując, że drużyny przeciwnika muszą koncentrować swoje ataki, opierając je o boczne sektory boiska. A te Julian Nagelsmann ma bardzo dobrze opracowane i wszystko, co się w nich dzieje, jest w zasadzie kontrolowane wielogodzinnymi analizami, poświęcając niejako sporą część uwagi treningowej na to, żeby zabezpieczać te obszary. Tak więc jak widzicie, to jest klucz do sukcesu. Te taktyczne niuanse, które na pierwszy rzut oka może nie są widoczne, bo my na meczach się na nich nie koncentrujemy, ale oczywiście za piłkarską kurtyną to wszystko odgrywa pierwszorzędne znaczenie. Do tego płynne przejścia piłkarzy z poszczególnych pozycji na inne, żonglowanie formacjami, zestawianie niejednokrotnie trzech nawet formacji w ciągu jednego spotkania, zależnie od tego, jaki scenariusz przed swoimi oczami ma Julian Nagelsmann, stosowanie częstych i dość szybkich zmian, co już miało miejsce w przypadku Hoffenheim i kontynuowane jest również w Lipsku. Chociażby ta rotacja zawodników, o której powiedziałem przed chwilą, powoduje, że no dość mocno skonfudowane są szyki przeciwnika, więc jeżeli ktoś próbuje wejść w głowę Juliana Nagelsmanna i przeanalizować, jak poruszają się zawodnicy w konkretnych strefach, to nigdy nie może być pewien, którą pozycję akurat zajmie konkretny zawodnik. I dlatego na przykład krycie indywidualne na plaster Timo Wernera czy Yusufa Poulsena może być zadaniem niezwykle trudnym, bo po prostu nie do końca obrońca będzie w stanie sprecyzować, w które miejsce akurat Poulsen czy Werner się przemieszczą. Dzięki temu, podążając za nim, stosując plaster, otwierają ci obrońcy, niechcący oczywiście, przestrzenie dla innych zawodników. I na przykład taki Marcel Sabitzer może sobie wbiec za ich plecy, no i łatwo znaleźć drogę do jakiegoś nieszablonowego rozwiązania, czy też później, korzystając z tego, że uwaga przeszczepia i przeskakuje na niego, dostrzec Wernera czy Poulsena biegającego z głębi pola. Tak więc jak widzicie, to wszystko jest sprytnie bardzo obliczone, no i jednocześnie opatrzone taką szczyptą Nagelsmannowości, jeżeli mogę tak to określić, bo każdy tego typu działanie jest planowane. Na moment nagrywania tego materiału Lipsk w Bundeslidze złapał pewnego rodzaju zadyszkę. Niemniej jednak cały czas uważam i myślę, że to nie jest jakaś nieszablonowa, nietuzinkowa opinia, że mamy do czynienia z kimś, kto osiągnie niebywale wiele w europejskim i też światowym futbolu, a myślę, że to jest dość synonimiczne.
Dlaczego? Dlatego, że ten niebywały sposób na prowadzenie drużyn, dostosowywania się taktycznego do poszczególnych przeciwników, żonglowania różnymi opcjami, połączony z aspektami wolicjonalnymi, z umiejętnym wkomponowaniem intelektu w sposoby zarządzania drużynami, musi doprowadzić w perspektywie wieku Juliana Nagelsmanna. Przypominam, że to jest najmłodszy menadżer w historii Bundesligi, 28 lat, kiedy debiutował w roli pierwszego szkoleniowca w Hoffenheim. To jest niebywałe. Wyobraźcie sobie taki scenariusz często występujący na polskim gruncie. Niemcy się oczywiście teraz bardzo, ale to bardzo zmieniają pod tym względem. Był oczywiście przypadek Tedesco, Kohfeldt teraz w Werderze. Jest cała masa szkoleniowców, którzy będą wchodzić w buty Nagelsmanna i starać się podążać jego śladami. Niemniej jednak Julian Nagelsmann jest chyba tym najwybitniejszym pionierem, po którego powinny się już za niedługo zgłaszać najwięksi gracze europejskiego futbolu. Jest kilka, albo przynajmniej będzie kilka ciekawych wakatów i będzie miał problem Lipsk, jeżeli dalej będzie to wszystko tak płynnie postępować, żeby Juliana Nagelsmanna, który łapie świetny kontakt ze swoimi zawodnikami, więc raczej szatnie nie powinny się zwracać przeciwko niemu, utrzymać w swoich szeregach. Ok, mam nadzieję, że ten materiał wyszedł dość ciekawy, wnoszący jakieś dodatkowe ciekawostki także z tego sezonu Lipska. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście dajcie znać w komentarzu. No i przypominam o możliwości sugerowania mi kolejnych sylwetek trenerów, które powinienem wziąć na tapet w kolejnych tego typu materiałach. Za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Widzimy się w następnym materiale na kanale Piłkarzyki już jutro. Dzięki, do zobaczenia, cześć!